Szpital Świętej Anny powraca.
Podobno to jakiś VIP.
U mnie na oddziale nie ma VIP-ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Kalinki.
Serce zabije wam mocniej.
To jest ten znany chirurg. Słyszałem, że od dzisiaj ma u nas pracować.
No, no, no.
Teraz 5 razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałaś.
Zniszczyć.
Ja chyba jestem w ciąży.
Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w iTVN. To będzie wstrząsająca jesień.
Nie wierzę.
Tylko pieniądze się dla was liczą.
Nie pożałujesz?
Kłamcy zostaną zdemaskowani.
Ojciec by się wściekł, że ma syna geja.
Nienawidzę cię!
Oni chcą mnie zabić.
Nie ufaj mu.
Zaszła w ciążę za pieniądze?
A może to ty go zabiłaś?
Wszystko miało być inaczej.
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w iTVN.
Po raz pierwszy w tej części świata 8 par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Powiedziałeś to pięknie.
No nie dam rady.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Fair play z mojej strony się skończyło.
Nazywam się Izabela Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon jutro w iTVN. Rusza nowy sezon.
Koledzy, koledzy, na to byście mieli apetyt.
Kotleta, pani Magdo.
Polska carbonara.
Magda Gessler byle czego nie przepuści.
Niech będzie różnorodność.
To jest kwaśniałe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy. Rolada śląska.
Idealny.
Moje serce już pani Magda skradła.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w niedzielę w iTVN.
Show, który kochają miliony.
Szukamy tych, którzy potrzebują kasy.
Brawa dla Michaliny!
Mega nagrody.
Coś luksusowego.
Samochody, wycieczki.
Ząg!
W kuchni.
Co wybierasz? Idę na całość.
To napięcie.
No.
Idź na całość. Nowy program w poniedziałek w iTVN.
Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy!
Chcą znaleźć się w Top Model.
14. sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem.
It's hot, sexy, cool.
Top Model. Nowy sezon w środę w iTVN.
Po raz pierwszy w tej części świata 8 par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Powiedziałeś to pięknie.
No nie damy rady.
Wow.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Fair play z mojej strony się skończyło.
Nazywam się Izabela Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon jutro w iTVN. Rusza nowy sezon.
Koledzy, koledzy, na to byście mieli apetyt.
Kotleta pani Magdo.
Polska carbonara.
Magda Gessler byle czego nie przepuści.
Niech będzie różnorodność.
To jest kwaśniałe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy. Rolada śląska.
Idealny.
Moje serce już pani Magda skradła.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w niedzielę w iTVN.
Show, który kochają miliony.
Szukamy tych, którzy potrzebują kasy.
Brawa dla Michaliny!
Mega nagrody.
Coś luksusowego.
Samochody, wycieczki.
Ząg! Kuchni. Co wybierasz? Idę na całość.
To napięcie.
No.
Idź na całość. Nowy program w poniedziałek w iTVN. Dawid Andres ponownie rusza w świat.
Jesteście gotowi? Kochani! Zgadnijcie, gdzie się znajduję. Przepiękny kraj, dżungla, jaskinie, blisko równika. Można się wspinać. Ale miejscowa, co? Malezja! Pracuję po to, żeby zwiedzać. Popaliłem hamulce. Chyba się zgubiłem. Warto żyć.
Mamy rajską plażę!
Ciężarówką przez Malezję. Nowy sezon w czwartek w iTVN.
Szpital Świętej Anny powraca.
Podobno to jakiś VIP.
U mnie na oddziale nie ma VIP-ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Kalinki.
Serce zabije wam mocniej.
To jest ten znany chirurg. Słyszałem, że od dzisiaj ma u nas pracować.
No, no, no.
Teraz 5 razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałaś.
Zniszczyć.
Ja chyba jestem w ciąży.
Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w iTVN. To będzie wstrząsająca jesień.
Nie wierzę.
Tylko pieniądze się dla was liczą.
Nie pożałujesz?
Kłamcy zostaną zdemaskowani.
Ojciec by się wściekł, że ma syna geja.
Nienawidzę cię!
Oni chcą mnie zabić.
Nie ufaj mu.
Zaszła w ciążę za pieniądze?
A może to ty go zabiłaś?
Wszystko miało być inaczej.
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w iTVN.
Po raz pierwszy w tej części świata 8 par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Powiedziałeś to pięknie.
No nie dam rady.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki. Fair play z mojej strony się skończyło.
Nazywam się Izabela Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon jutro w iTVN. Rusza nowy sezon.
Koledzy, koledzy, na to byście mieli apetyt.
Kotleta, pani Magdo.
Polska carbonara.
Magda Gessler byle czego nie przepuści.
Niech będzie różnorodność.
To jest kwaśniowe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy. Rolada śląska.
Idealny.
Moje serce już pani Magda skradła.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w niedzielę w iTVN.
Show, który kochają miliony.
Szukamy tych, którzy potrzebują kasy.
Brawa dla Michaliny!
Mega nagrody.
Coś luksusowego.
Samochody, wycieczki.
Ząg!
Kuchni.
Co wybierasz? Idę na całość.
To napięcie.
No.
Idź na całość. Nowy program w poniedziałek w iTVN.
Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy! Chcą znaleźć się w Top Model.
14. sezon. Konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem.
It's hot! Sexy! Cool!
Top Model. Nowy sezon w środę w iTVN.
Chyba dorobiłam się na profilu swojego pierwszego hejtera.